Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja Zawsze Dziewica. Witamy serdecznie wszystkich Państwa w kolejnym naszym spotkaniu z cyklu Porozmawiajmy o wierze. Chcemy dzisiaj zastanowić się nad czytaniami, które Kościół Święty przygotował na 33. niedzielę zwykłą. Pierwsze czytanie to poemat o dzielnej niewieście. W drugim czytaniu święty Paweł przypomina nam, że Duch Pański przychodzi niespodziewanie i trzeba się do niego dobrze przygotować, chociaż nie wszyscy zwracają na to uwagę. I na ten temat również mówi przypowieść Jezusa, bo słuchamy dzisiaj przypowieści o talentach. Jezus mówi o tym, że było trzy osoby, które otrzymały talenty. To ogromny, ogromny majątek, ale nie wszyscy wypełnili zadanie, które postawił przed nimi Pan Bóg, a właściwie jeden sługa, który zaniedbał swoją powinność. I spróbujmy się dzisiaj na ten temat zastanowić, a przed mikrofonami
Anna Harmata.
Ksiądz Maciej Gale.
i Roman Harmata. Przypowieść o talentach. To ten owoc tak naprawdę naszego życia. Pan Bóg pyta się każdego z nas, jaki jest owoc naszego życia, czyli jaka jest ta nasza miłość. A więc owoc wewnętrzny, czyli rozwój naszych cnót, rozwój naszej miłości właśnie w Panu Bogu i jednocześnie też zapyta o owoc zewnętrzny, czyli o owoc apostolski, jak ta miłość przymnażała, bo jego rozkaz brzmi: idźcie i czyńcie uczniów pośród wszystkich narodów, a więc te talenty można widzieć na dwojaki sposób.
Pewnie, że tak. Pierwsza dla mnie taka <laughs> sprawa, która mnie uderza od razu, to jest też tutaj taka fajna mądrość Kościoła, bo mowa o talentach, czyli tak naprawdę to jest jednostka wagi w tamtym czasie i jednostka wagi, która w Izraelu wynosi 34 kg srebra. Ja tu robiłem przeliczenie sobie wcześniej, tylko się pomyliłem, bo liczyłem na złoto, a srebro to jest jednak troszkę tańsze, mi się wydaje, niż złoto. W każdym razie jest to ogromna suma pieniędzy. To, jeśli mówimy o złocie, to są dziesiątki milionów dolarów. Natomiast ta suma choćby 10 talentów, czyli 340 kg, tylko tu mówimy o srebrze, więc no będzie taniej. Ale moi drodzy, ja mówię tutaj troszkę o sumach, o pieniądzach, dlatego że ta niedziela, którą my dzisiaj przeżywamy, to jest niedziela ubogich. To jest Światowy Dzień Ubogich. To jest też taka ciekawa rzecz właśnie. Dzieleniem się tym wszystkim, co każdy z nas otrzymał. Czasem są to materialne rzeczy i często, albo ktoś otrzymał bogactwo materialnych rzeczy i to jest też jakby może jego talent, prawda, którym ma się dzielić, bo to nie jest tak, że ja coś otrzymuję od Boga dla samego siebie. Pamiętajmy, że my nie jesteśmy samoistną wyspą i żyjemy dla Boga i dla innych. I innych potrafimy kochać, jeżeli pojmujemy to, że Bóg nas kocha najpierw. To wtedy we właściwy sposób, kochając Boga, możemy kochać innych. Podkreślam we właściwy sposób, bo czasem jeśli Boga nie ma i nie kocham bliźniego w Bogu, to ta miłość może mnie zaślepić. Podobnie jak zaślepić może nienawiść. Więc trzeba być tutaj bardzo uważnym. Ale w każdym razie to, co my dzisiaj słyszymy w przypowieści, uzyskuje taki sens przenośny i oznacza zdolność twórczą albo jakieś wybitne uzdolnienie do czegoś. Bo tu Pan Jezus nam Bardzo tak obrazowo pokazuje, że Pan Bóg każdemu jakichś talentów udziela. To nie jest tak, że nie ma na świecie człowieka, który byłby nieobdarowany. Nie ma kogoś takiego. Każdy jest obdarowany. W przeciwnym razie nie pojawiłby się na świecie. Każdy z nas przychodzi z bardzo konkretną misją i do jej wypełnienia otrzymuje bardzo konkretne dary. I to zdajmy sobie sprawę z jednej rzeczy, bo często to nas bardzo onieśmiela i we wspólnocie Kościoła to już tak mówimy, o nie, o nie, ja się to i nie nadaję. Pamiętajmy o jednej rzeczy. Pan Bóg nie powołuje wykwalifikowanych, ale Pan Bóg kwalifikuje powołanych. Pan Bóg kwalifikuje powołanych. Wyposaża ich w bardzo konkretne dary. Wydawałoby się, że zwykły człowiek jak może podołać urzędowi papieża? A jednak każdy papież powie, że dzieje się coś niesamowitego. Czuje jakby potężną asystencję Bożego Ducha, który podkreśla mu i mówi, nie bój się, ja jestem z tobą. I rzecz, która po ludzku jest niewyobrażalna do zrealizowania, jakoś pomalutku, jak to mówimy, z Bożą pomocą dźwiga. Dlaczego? Bo nie pokłada ufności w sobie, ale w tym, który go uzdalnia do wypełnienia tego urzędu. Tak jest z każdym z nas. Małżonek, małżonka, ojciec, mama, duszpasterz, ksiądz na parafii, zakonnik, zakonnica. Na konkretnym i w konkretnym sobie wymiarze i podwórku. No gdybyśmy liczyli tylko na własne siły, to jesteśmy godni chyba najbardziej politowania ze wszystkich ludzi. Ale my nie widzimy swojej siły w nas samych, ale w tym, który nas powołał. I wierzymy, że ten, który nas powołał i jeżeli powołał, to wyposaża konkretnymi charyzmatami, konkretnymi darami, konkretnymi talentami, po to, żebyśmy to powołanie jak najpiękniej tu za życia zrealizowali. Pomnożyli je, bo ono nie jest po to, żebym ja przeżył je dla siebie, ale dla innych. I zobaczcie, Pan Bóg czyni to w nierówny sposób, prawda? Obdarza w nierówny sposób, co bynajmniej nie czyni go niesprawiedliwym.
Na miarę każdego.
Oczywiście. Musimy zaufać. Moi drodzy, wierzymy w coś takiego jak opatrzność Boża? No właśnie. Więc jeżeli wierzymy w opatrzność Bożą, no to zdajemy sobie sprawę z tego, przynajmniej mówię o sobie, i mam takie nawet ukute powiedzenie, które mi często w życiu pomaga, szczególnie w trudnych momentach, których nie rozumiem, które mówi tyle. Pan Bóg widzi i przewidzi. Pan Bóg widzi i przewidzi. Moi drodzy, jeżeli my nie zaufamy, że Bóg jest dobry i wszystko, co robi, robi dla nas, a nie przeciwko nam, to się pogubimy. Bo ja mocno wierzę, że Bóg jest dobry i ze swej natury nie może mnie nie kochać. Bóg jest miłośnikiem człowieka i wszystko robi dla jego dobra. Ja mam taki obraz Boga w sercu. Więc wiem, że Bóg wie lepiej, jakie są aktualne potrzeby w Kościele, jakie są aktualne potrzeby w świecie i jak ze względu na nie kogoś obdarować, kogoś konkretnego, którym On w swojej miłości i wszechmocy zechce się posłużyć. To nie ja wybieram. Ja zostałem wybrany, <laughs> prawda? Ale pamiętajcie, Wielu jest powołanych, ale niewielu wybranych, prawda? Bo nie wszyscy na to powołanie odpowiedzą. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, niektórzy zmarnują ze strachu, z lęku, z poczucia jakiejś niegodności, fałszywa pokora wskoczy. No przeróżne rzeczy. I poddam się tej mentalności świata. Zamiast żyć duchem odwagi, bo nie otrzymaliśmy ducha lęku, strachu, prawda, tchórzostwa, jak mówi Paweł. Myśmy otrzymali ducha odwagi. Mamy iść z mocą, głosić światu Chrystusa. I teraz jeden otrzymał tyle, drugi otrzymał tyle, a każdy będzie z tego rozliczony. No i teraz słyszymy, przychodzi z 5 talentów, daje mu 10, no 2 razy tyle. No to od razu. Sługo dobry, roztropny, otrzymałeś tyle, nad więcej cię postawię, boś się sprawdził, nie? Czyli ty życia nie przeżyłeś dla siebie. Nie zamknąłeś się w tym życiu, egoistycznym podwórku. Potrafiłeś jednak spojrzeć dalej niż czubek twojego własnego nosa i zadecydowałeś, że nie. Życie piękne, życie wartościowe to jest życie przeżyte dla kogoś, nie dla siebie. No ale jak to w życiu bywa, niech mi ktoś pokaże grabie, które grabią od siebie. <laughs> No, wszystkie grabie grabią do siebie. Niestety. I widzicie, logika Boża jest inna. My musimy się posługiwać grabiami, które grabią ode mnie, a nie do siebie. Tu jest pies pogrzebany. Ale mówię, dając te duchowe dary, też nakłada na nas, i to widać mocno, niesamowitą odpowiedzialność. Bo przyjdzie czas, i to słyszymy w Ewangelii, kiedy Pan Bóg rozliczy człowieka z tego, czy, jak już tutaj Roman powiedział, wykorzystał te dary i swoje zdolności, czy też je zmarnował. I teraz jeśli one przyniosły złe owoce, albo, jak widzimy w Ewangelii, zostały zmarnowane zupełnie, zakopane, no to taki nieodpowiedzialny sługa w dniu sądu zostanie ukarany. I to jest rzeczywistość niesamowita. Popatrzcie w innej przypowieści, moi drodzy, ona może nas zatrważać, ale to jest takie przebudzenie, taki dzwonek alarmowy, takie żółte światło. Jeżeli tak się dzieje w twoim życiu, nawróć się. Nawróć się, podejmij pierwsze czyny. Bo zobaczcie, w tej innej przypowieści, nie? Nie chcieli zaproszeni odpowiedzieć na ucztę. Wymówili się, mieli inne sprawy, nie? No to pozbierali z ulicy. No i zdarzył się tam taki, który nie miał stroju weselnego. Pamiętacie tę przypowieść? No właśnie.
Tak jest.
I z jaką on się reakcją spotkał pana, który zaprosił?
Został wyrzucony.
A no właśnie. Przyjacielu, jakżeś się tu znalazł, nie mając szaty weselnej? I co on odpowiedział? On nie był w stanie odpowiedzieć nic. Autor Ewangelii, autor natchniony mówi nam tylko tyle, że on zareagował na to milczeniem.
Oniemiał.
Oniemiał. Więc to nam mówi jedną rzecz. Albo dobrze wiedział, że tam nie powinien być, że jest zwykłym fuksem, ale wewnętrznie czuje, że to nie jest miejsce dla niego. Albo w inny sposób. Albo w inny sposób. Liczył, że jakimś cudem jednak mu się uda. Nie? Że nie czyniąc żadnych czynów miłosierdzia i tak dalej na ziemi, jakimś cudem przemknie. Niezauważony. Nie udało się.
Więc jeszcze raz, mówiliśmy to w zeszłej niedzieli, powtarzamy cały czas, wieczność będzie konsekwencją naszego życia tu na ziemi.
Ja bym taki dodała jeszcze tutaj obraz nasz współczesny, bo tak jak czytamy, każdy z nas jest obdarowany. Tylko ten dar można zakopać na podwórku i nigdy z niego nie skorzystać. Te dary, którymi nas Pan Bóg obdarzył. I pozostać smutnym, w depresji, nieszczęśliwym człowiekiem. Dlaczego? Ponieważ nie wiemy, że jesteśmy milionerami, czyli obdarzeni ogromem łaski i ogromem talentów, które nam potrzebne są do życia. To wszystko dostaliśmy, bo jeżeli Pan Bóg dał nas na ziemię, dał nam wszystko, co potrzebne jest, aby dojść do nieba. Pan Bóg nie czyni czegoś dla człowieka zbyt trudnego, jak Słowo Boże mówi. Pan Bóg daje nam wszystko podane, ale wymaga od nas, tak jak od tej dzielnej niewiasty, zaangażowania się, żeby podjęła pracę, żeby wykorzystać ten dar, ten majątek, żeby teraz to pomnażać. I to jest nasze zadanie, bo wszystko, co nam potrzebne jest, my już mamy. Mamy po prostu to używać. I ze względu na mnie, troskę o moje zbawienie i też o zbawienie innych, czyli żeby inni poznali Pana Boga. I właśnie to jest zadanie naszego życia, aby to podjąć i tego nie zmarnować.
W ubiegłym tygodniu święty Paweł zachęcał nas do zabiegania o Królestwo Boże i pokazywał nam obraz właśnie zmartwychwstania, jak ci, którzy są w Bogu, zostaną porwani i Pan Bóg objawi im swoją chwałę. Ale tutaj również w liście do Tesaloniczan mamy to wezwanie do czuwania i ono jakoś wiąże się właśnie z tym poprzednim tygodniem, dlatego że święty Paweł mówi, żeby nie zaskoczył nas dzień pański, abyśmy byli przygotowani i jednocześnie wskazuje, w jaki sposób. Jesteście bowiem synami światłości i synami dnia. Nie jesteśmy synami nocy ani ciemności. Nie śpijmy przeto jak inni, ale czuwajmy i bądźmy trzeźwi. I to określenie właśnie, synami dnia. To jest piękne wyjaśnienie u świętej Teresy, kiedy mówi, dopóki jeszcze mamy otwarte oczy, czyli kiedy jeszcze trwa nasze życie, to co się dzień nazywa. A więc teraz, kiedy możemy działać poprzez swój rozum, wybór dzięki woli, którą możemy używać, teraz, kiedy trwa dzień, trwa nasze życie, możemy podejmować właściwe decyzje, aby osiągnąć zbawienie.
I jest to bardzo proste. Wystarczy modlić się, przyjść do kościoła, razem spotkać się z innymi, zaangażować się w grupę modlitewną, podjąć różaniec, być razem i wielbić Pana Boga i robić coś dobrego dla kościoła, dla innych. Bardzo prosty sposób.
Ale skoro mówimy o talentach, to też musimy powiedzieć, że jeżeli Pan Bóg komuś dał rzeczywiście środki materialne, to one również mają być narzędziem do zbawiania. One nie są po to, żeby się, że tak powiem, pławić w przyjemnościach. One są środkiem do tego, aby Wszystkich, których się da pociągnąć do nieba. Także tutaj, żebyśmy się nie wymawiali, bo komu wiele dano, tego się wymagać więcej będzie.
Oczywiście. I każdemu na swoją miarę, tak jak mówimy. To nie jest tak, że każdy jest obdarowany jednakowo, prawda? Ja potrafię głosić, ty śpiewać, prawda? Ty, nie wiem, jesteś ekspertem w zdobywaniu funduszów, środków finansowych, więc tu wzajemnie tworzymy tę wspólnotę Kościoła, ale właśnie o to chodzi. Nie dla siebie, nie? Nie dla siebie, dla wspólnoty. No i to, co tutaj już powiedziałeś, nie? Myślę, że to jest takim dobrym podsumowaniem też naszego dzisiaj takiego rozważania. To, co święty Paweł nam właśnie mówi, że ten dzień przyjdzie jak złodziej w nocy, że się nikt go nie będzie spodziewać i dlatego mamy nie spać, ale tak jak inni, ale czuwać i być trzeźwym, bo Zbawiciel powróci, nie? I to jest taka zachęta do nieustannego czuwania. Chrześcijanie to są ludzie, którzy nie mogą oczekiwać Pana Jezusa bezczynnie. To bardzo mocno to wybrzmiało. I owszem, modlitwa i wszystko jak najbardziej. To jest podstawowa pierwsza sprawa, ale z tej modlitwy coś wynika, nie? To nie można mówić o miłości, nie czyniąc jej, bo to zostaniemy na poziomie teorii, ale wchodzimy w konkretną praktykę, czyli w konkretny czyn, czyli co z dnia na dzień powinniśmy po prostu wzrastać, doskonalić się w miłości Boga i w miłości bliźniego i to jest bardzo ważne, trzeba powiedzieć, bo to jest druga noga. Pani Ania tu powiedziała o tej jednej nodze, ale my musimy dołożyć drugą, żebyśmy się nie przewrócili. A ta druga noga to jest rzetelne wypełnianie powierzonych nam obowiązków. Rzetelne ich wypełnianie. Każdy na swoją miarę. Nie wiem, jesteś sprzątaczką, to tak posprzątaj, jakbyś to robiła dla siebie, a nawet lepiej. Że przyjdzie właściciel i powie, wow, jeszcze nikt tak mi nie posprzątał. Natomiast jeżeli ja idę z intencją, że odwalić tylko robotę, bo byle pieniądze wziąć, a tu widzę, że jest do posprzątania, ale nie, to przecież nie moje, no to nie wiem, czy do królestwa wejdę. I tak z każdym z nas. Robisz obróbkę skrawanie, jeździsz samochodem, dostarczasz towar, jesteś księdzem, to myśl, co robisz, myśl o sakramentach, których udzielasz, szukaj Boga, pokazuj Boga. Każdy niech się zajmie tym, co mu zostało dane i niech to wypełni rzetelnie, czyli jak najlepiej potrafi, niech tam włoży całe serce i cały swój umysł. To jest podstawa. I to wszystko oparte w Bogu, wtedy ma sens miłości Boga i bliźniego. Zadajmy sobie, moi drodzy, i dzisiaj pytania, co jest źródłem mojego szczęścia i radości w życiu? W jaki sposób troszczę się o członków swojej rodziny? I jak korzystam ze swoich wrodzonych talentów i umiejętności, o których dobrze wiem, że tam są? Jak z nich korzystam? Niech nas wszystkich na tę cudowną podróż, której na imię życie, błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen.
Amen. Szczęść Boże.
Szczęść Boże.